Pokój dobro.
Pokój, dobro.
No tak to już jest, że mamy w Kościele święta, czyli takie silne akcenty w roku liturgicznym, które każą nam, no każą, no zachęcają do tego, abyśmy zwrócili uwagę na ważne momenty w życiu wiary i, i podjęli jakąś refleksję konkretną nad tym, nie? I, i także na to Boże, Boże Narodzenie, wielką uroczystość, która upamiętnia nam fakt, że Bóg stał się jednym z nas, przyjął nasze ciało, wiele naszych zwyczajów, wszedł w mechanizmy, które na ziemi są, wszedł i w nasze radości i zachwyty, ale także i niestety w te mechanizmy zła, na te święta, które pokazują nam nie tylko ogromną miłość Boga do człowieka, ale także i pokorę, tą, tą miłość wyrażającą się w niezwykłej pokorze.
No właśnie, życzymy Wam, żeby te święta były przeżywane bardzo realnie. Może powiem, czego nie życzę. Na pewno nie życzę, żeby to były magiczne święta. To słowo magia jest odmieniane przez wszystkie przypadki, a, a, a tu po prostu chodzi o zbawienie człowieka. O największy cud, jaki się dokonał. Bóg stał się człowiekiem. To żadna magia, żadna ckliwość, ale tu się zaczyna bezpośrednia walka o człowieka, o jego zbawienie. To dzieciątko, które, na które dzisiaj z taką czułością patrzymy, za parę miesięcy ze swoimi rodzicami będzie musiało uciekać za granicę, do Egiptu. Z powodu tego dzieciątka zostanie wymordowanych wiele istnień, wiele dzieciątek, prawda? Wiele młodzianków, jak to, jak to mówimy. Za trzydzieści lat to dzieciątko, za ponad trzydzieści lat odda za nas swoje życie. I to jest dla nas zachęta do podjęcia trudu, walki o nasze zbawienie, o, o, o życie wieczne, żeby to, ta tajemnica Bożego Narodzenia uświadomiła nam, jak wielką wartością jest nasze życie, jak wielką wartością jest każda ludzka istota, że nawet Bóg poświęcił swojego Syna, żeby, żeby za nas oddał swoje życie, żeby nas zbawić. Jak, jaką ceną zostaliśmy odkupieni. Dzisiaj przeżywamy tę tajemnicę. Bóg się narodził między nami, nasz Zbawiciel. Ten, który, który poprowadzi nas ku wolności, ten, który poprowadzi nas ku zbawieniu. Zróbcie wszystko, żeby na tej drodze zbawienia wytrwać. Tego też życzymy.
Życzymy, ja też Wam życzę tego, abyście Może niektórzy mają w domu taką atmosferę, a nie inną na święta, może wielkie oczekiwania, a, a no, nie udaje się uzyskać tego takiego sterylnego środowiska w domu. Czasami ktoś się pokłóci, może część spraw pozostaje nierozwiązanych. Pamiętajcie, że właśnie w taką rzeczywistość Bóg wchodzi i że te święta nam uświadamiają, że Bóg właśnie przychodzi do każdego domu, do każdej rodziny, w każdą sytuację. Zróbcie wszystko, co możecie, aby one były piękne, ale też pamiętajcie, że nie wszystko jest zależne tylko od was, a także od drugiego człowieka. I w tą właśnie waszą rzeczywistość wchodzi Pan Bóg.
Chcę was przez tą rzeczywistość przeprowadzić ku nowej, ku zbawieniu, ku niekończącemu się szczęściu i wiedzcie, że nawet jeżeli teraz przeżywacie ogromny ból spowodowany może samotnością, może odrzuceniem, może chorobą, może cierpieniem, starością, to pamiętajcie, że Bóg jest po waszej stronie. Bo, bo właśnie z miłości do was przyszedł na świat, żeby wam otworzyć drogę do nieba, do niekończącego się szczęścia.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.